Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego z tyłu leci taki gameplay fajny. Wiecie, co to jest za gra? To jest gra z 1995 roku. Nazywa się to Flight Unlimited. To jest pierwsza gra, która została wydana z taką grafiką, z taką technologią. Wtedy jeszcze o Flight Simulatorze nikt nigdy nie myślał, a dzisiaj nie będziemy grać. Dzisiaj jest retro, zdecydowanie. Wiecie, jak nazywała się firma, która zrobiła tą grę? Looking Glass. I dzisiaj przedstawię Wam projekt Looking Glass z 2003 roku. Co to w ogóle jest? Słyszeliście kiedyś o firmie Sun? Sun Microsystems. Słyszeliście kiedyś o JAVA 3D? I połączcie te dwie rzeczy i do tego jeszcze, jak ten gość się nazywał? Dorzućcie do tego gościa, który nazywa się Hideya Kawahara bodajże, tak? Który odpowiadał za ten projekt i będziecie mieli pulpit 3D, ale nie taki Compiz, udawany Compiz Beryl, gdzie tam to niby to było 3D. Będziecie mieli w pełni trójwymiarowy pulpit na Linuxie, działający z akceleracją na karcie Nvidia i dzisiaj wam to pokażę na żywym sprzęcie. Opad szczęki jest gwarantowany. To jest projekt, o którym praktycznie nikt nie słyszał. Projekt, który trwał od 2003 do 2007 roku i został zniszczony przez Apple, przepraszam, dokładnie tak. Apple i dokładnie chyba tam był pan Steve Jobs, zadzwonił do firmy Sun Microsystems i zakazał kontynuowania tego projektu ze względu na patenty. Taka innowacja, jaką zobaczycie, została zniszczona całkowicie. Projekt już nie istnieje, nie ma kodu źródłowego, nikt tego nie będzie kontynuował, a było to jako open source. Uwierzycie? To zobaczycie za chwilę. Zapraszam gorąco. Zapewne wielu użytkowników z tamtych lat, czyli to są okolice 2004, 5, 6, 7 rok, kojarzy Beryla, tak? Menedżer okien, który umożliwiał m.in. tego rodzaju efekty, czyli trójwymiarową kostkę i tak dalej, takie tam pierdoły, tak? Które robiły takie wrażenie na windziarzach, że głowa mała. Chociaż trzeba przyznać, że Vista wyglądała świetnie z tą przejrzystością i naprawdę robiła kawał dobrej roboty. Compiz to samo, też fajne umożliwiał efekty, pływające okienka i takie tam różne dziwne, fajne rzeczy. Ale mówimy dzisiaj o projekcie Looking Glass, projekt Looking Glass. Owszem, w tej chwili funkcjonuje taka nazwa, można powiedzieć, ale to nie ma nic wspólnego z tamtym czymś, powiem to w ten sposób. <clears throat> Historię tego możecie przeczytać sobie na Wikipedii. Również tutaj, tak jak mówię, jest informacja o panu Hideya Kawaharze.
który de facto to stworzył. Jest również kilka tutaj artykułów na ten temat, wtedy to był dość popularny temat. Można sobie to ładnie poczytać. Jest możliwość ściągnięcia tego jak najbardziej bezpłatnie, z tym, że jeżeli odpalicie to na maszynie wirtualnej, to efekt będzie prawdopodobnie tragiczny, bo no niestety wymagana jest najlepiej karta NVIDIA. Tak, tej NVIDIA, dokładnie tak. Ja wam to dzisiaj pokażę na NVIDIA 6600 na PCIe, dokładnie na AMD 64. Natomiast możecie próbować uruchomić to na QEMU, KVM, ewentualnie na VMware, bo VMware jest na Linuxa, jak najbardziej istnieje bezpłatna wersja. Ale efekt może być bardzo tragiczny, to mówię z góry. Prawdopodobnie będzie chodziło to bardzo, bardzo źle. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może poczytać sobie, tutaj jest bardzo fajny PDF, napisany chyba właśnie przez Hideję, rozpisane, jak to wszystko działa, jaka jest architektura tego, jakie jest tutaj zastosowanie Javy i tak dalej, więc naprawdę, no niestety, no tak jak mówię, kod źródłowy nie istnieje, po prostu kodu źródłowego nie ma, zostało to wszystko usunięte, zniszczone, czy przez Suna, czy przez Oracle'a, który potem Suna przejął, tego już nie ma i nigdy prawdopodobnie nie będzie. Może ktoś to napisze od zera, a naprawdę jest to tak innowacyjne, że ja czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. I teraz wyobraźcie sobie, klikam sobie na tym dwuwymiarowym pulpicie <clears throat> przez te, mamy XXI wiek i dalej, co z tego, że parę efektów dochodzi i tak dalej. Jak mogliśmy mieć pełni trójwymiarowy pulpit, co by z tego było? Star Trek, może jakiekolwiek inne <clears throat> efekty. Pomyślcie sobie, gdyby taki pulpit wprowadzić do Virtual Reality. Ja wiem, ja mówię w tej chwili na sucho, tak? Ja mówię o tym całkowicie na sucho, tylko daję wam taką zajawkę, tak? Żebyście się zastanowili, jak to działa i co by mogło być. A wiecie, co by mogło być? No to co, przechodzimy do tego, co by mogło być. Będzie głośno i będzie radośnie. Ja to miałem mały, od razu mówię, to jest Live CD, wersja 3.0 z 2007 roku. Słuchajcie, będzie tutaj niestety głośno, nic na to nie poradzę. Sprawa jest jeszcze taka, że ja tu miałem olbrzymie, znaczy olbrzymie, miałem trochę problemów, jeżeli chodzi o uruchomienie tego. A problemy były spowodowane tym, że nie ogarnia ta wersja, ani ta wersja 3.0, ani 2.5, którą próbowałem. Nie jest w stanie ruszyć CD-ROMu, który ma, znaczy który jest na SATA. Musiałem do tego mojego kompa dołożyć drugi CD-ROM i drugi twardy dysk, na wszelki wypadek, na ID. Tam gdzie idę, to będzie fajnie, no.
Słuchajcie, teraz tak, mamy tutaj do wyboru kilkanaście opcji różnych dodatkowych. Ja tylko wam to pokazuję, nic więcej, nie będę tego uruchamiał. Gdyby coś nie chciało ruszać i tak dalej, i tak dalej. W moim przypadku żadna z tych opcji tutaj, słuchajcie, dobrzy ludzie, nie pomogła. Żadna z nich niestety. Jedyna możliwość to było, tak jak mówię, podłączenie CD-ROMu bootowalnego na IDE, więc o USB raczej nie ma co myśleć, bo tam się zresztą USB wykładało, tak. W każdym razie to co, odpalamy? Odpalamy, zobaczycie sobie całe, tu mam nadzieję, że dobrze widać, chyba dobrze widać, cały proces uruchamiania. Ja sobie siedziałem dzisiaj po prostu z opadniętą szczęką, tak wpatrując się w monitor, bo to jest autentycznie, to mogło, to było coś, to był projekt, który mógł zmienić podejście do komputerów, do używania komputerów. Kurde, nie mówię tylko o zwykłej myszce, klawiaturze, ale poruszaniu się w 3D za pomocą, nie wiem, wirtualnych okularów czy czegokolwiek, tak. To po prostu mózg rozwala. Ja wiem, że on wyolbrzymia i pieprzy głupoty i w ogóle o czym tu jest mowa, ale ten, kto tego używał w tamtym roku, w tamtym latach, można powiedzieć, bo niektórzy mieli z tym styczność, ja miałem chyba przez chwilę, już tak średnio to pamiętam, szczerze mówiąc. To po prostu kurde, wow, kurde. W tej chwili trzeba to traktować jako de facto demo technologiczne bardziej, tak? Powiem to w ten sposób, bo tak to jest zrobione. I co tu dużo mówić, no po prostu naprawdę, no myślę, że pospadacie z krzeseł. Tak mówię, że pospadacie po prostu z krzeseł. To jeszcze chwilę się tutaj musi załadować, wszystko idzie z CD-ROMu bezpośrednio, ale naprawdę kurde. Wyobrazić sobie, że można sobie zrobić tak, poukładać to tak, no. Widziałem, że na filmie na YouTubie są chyba 3 albo 4 filmy. 3 albo 4, słuchajcie, filmy są. Więc po prostu całe zatrzęsienie, z czego dwa z nich są w stanie tragicznym, bo skacze to jak jasna cholera, goście to na VirtualBoxie odpalili. Więc mój film chyba będzie jedyny na żywym sprzęcie, jedyny na całym YouTubie. Dlatego proszę was, żebyście udostępniali ten film, pokazywali innym ludziom, bo ludzie powinni to zobaczyć, co mogło być, gdyby jedna firma nie powiedziała pierdziele, nie będziecie mieć takiej technologii. Proszę bardzo. To wygląda niby normalnie w tej chwili, tak? Jakiś tutaj paseczek i tak dalej, tu jakieś ikonki.
Ale przejdźmy do
Do rzeczy, niech ta magia się zacznie, tak? Zacznijmy może sobie od menu. No menu takie, kurde, no niby teges, no co to jest teges? Odpalmy sobie coś.
No niby terminal zwykły, tak? No ale fajnie to wygląda, trochę się na boczki przesuwa, nie? Ale jak sobie kliknę tutaj, to przestaje to być płaskie. To jest w pełni trójwymiarowy pulpit, słuchajcie, dobrzy ludzie. W pełni. Nie udawany przez Compiza, tak? Do kompletu, do każdej aplikacji można sobie tutaj pisać notatki. Mi akurat tu klawiatura nie działa, nie wiem z jakiego powodu, ale tutaj można sobie dopisywać notatki. Z tyłu, bo to jest z tyłu. To nie jest z boku, to jest, słuchajcie, z tyłu. I to jest tym wszystkim the best. Popatrzcie się na to. Proszę, dajemy sobie jedno tutaj. Przejdźmy sobie do menu i wyobraźcie sobie teraz pracę, gdyby to zostało dopracowane. Gdyby ktoś się naprawdę tym zajął, gdyby ta technologia przez 20 lat, wiecie, aby została dopracowana w jakiś sposób, co można by tutaj zrobić, kochani? Teraz się to traktuje jako taką ciekawostkę de facto, tak? Co to jest, kurde, no co to, kurde, jest, nie? Moment, bo tu się jeszcze Firefox ładuje, dokładnie tak. Sieć działa, tylko no wiecie, o co chodzi, tak? Wiecie, wiadomo, o co tutaj chodzi. Ja sobie to może przesunę gdzieś tutaj, albo dam może to okienko gdzie indziej. Zminimalizuję je sobie tutaj trochę. O, proszę bardzo, popatrzcie się na to. No ale przez to, jeżeli tu sobie zminimalizujemy jakiś odtwarzacz wideo, to on będzie tutaj odtwarzany w 3D. To jest 2003 rok. 2003. Teraz się to traktuje, a taka fajna zabawka, co to kurde jest. Ale jak mogło to zrewolucjonizować całe komputery, całe korzystanie z komputera. Wyobraźcie sobie, siedzicie w okularach 3D i macie to w ten sposób aranżowane. Tak jak w filmach z science fiction. Jeden patent.
Jeszcze tak.
<laughs> Wirtualne pulpity. Kurde. Dlaczego tego nie ma? Dlaczego nikt tego nie stosuje w tej chwili? Przełączanie ekranów, kurna, szlag człowieka może trafić. Czemu nie można tego było zrobić w ten sposób? Dlaczego? Bo patenty, bo to, bo tamto? Popatrzcie się na to. Na każdym pulpicie mogę mieć inną aplikację. Mogę sobie tutaj jakąś gierkę, nie wiem, odpalić nawet, jakiegoś ping-ponga na przykład. Proszę bardzo, macie tutaj trójwymiarowy pulpit, znaczy zmienimy tapetkę. Właśnie, wrzucę sobie inną tapetkę, bo tutaj to średnio wygląda, nie? Pamiętajcie, Live CD, niestety nie wiem, jak to zainstalować na dysku, pewnie by to chodziło trochę szybciej. Ale kurde, fajne, nie? Nieudawany tak jak Compiz, tam 2,5D, tak jak Doom. Doom czy Duke. Stary Doom i stary Duke to nie są gry 3D, to są gry 2D. W 100% 2D. Tylko wyglądają jak 3D. Pierwszy 3D to był Quake. To był prawdziwy pierwszy trójwymiarowy Quake. Popatrzcie się na to.
W jaki sposób
Sposób taką technologię można było sobie tutaj wykorzystać, tak.
mało?
Teraz to taka fajna ciekawostka, takie tam pierdoły jakieś są tutaj teges, nie?
Robi wrażenie, co? Robi zajebiste wrażenie, szczególnie jak ja tego na żywca używam, bo wy sobie tam siedzicie, ogarniacie, oglądacie to i tak dalej. Ale przyjemność korzystania z tego to jest zupełnie inna, kurde, rzecz. Powiem to tak, moment. Dajmy sobie tutaj, zmniejszymy go tutaj ładnie. Tu nam się odpaliła jakaś, nie wiem co to jest, jakaś mapa chyba taka. Oczywiście wszystko można sobie poobracać, jeżeli ktoś ma zajawkę, proszę. I Compiz tego nie potrafi, nie ma takiej opcji. On sobie zrobi tam desktop Cube'a i takie tam pierdoły. Ale tutaj każda jedna aplikacja, normalny, zwykły terminal jest traktowany trójwymiarowo, dosłownie jako trójwymiarowy obiekt. To jest autentycznie po prostu są jakieś fizyka, od rzeczy związane z fizyką, tak? I teraz dodajmy sobie do tego wirtualne gogle, rękawice, które ten... I to jest zupełnie inny ten. A my jesteśmy w tej chwili w średniowieczu z dwuwymiarowymi kijowymi ikonkami, które się klika, kurde, myszką. Ludzie! Ja wiem, że narzekam, ale kurde, to naprawdę robi niesamowite wrażenie, tak? To po prostu robi wrażenie wow, powiem to w ten sposób. Bawimy się dalej ikonkami, ja sobie to odsunąłem tutaj, proszę bardzo, na boczek, a co tam? To przełączanie pulpitu to jest po prostu wow, kurde. No i robienie notatek do stron internetowych, no kto to kiedykolwiek widział, niech mi to powie, kurde. To nie jest notatnik, to jest odwrotna strona tamtego okna. To jest najlepsze w tym wszystkim, kurde. Sami zresztą widzicie, powtórzę to jeszcze raz delikatnie. To jest trójwymiarowy obiekt. To się dzieje wszystko na żywca. To nie, można sobie było, nie wiem, przyklejać okna programów na przykład, typu ustawień, tak? Do tyłu tego. Wrażenie po prostu jest ja cię nie pierdzielę, powiem to tak, nie? I w sumie ta karta, którą mam, to nie jest jakiś demon szybkości i nie wiadomo co. To jest średni taki segment wtedy używany, nie? Zobaczmy sobie tutaj na przeglądanie plików na przykład. No właśnie. To też stwarzało bardzo fajne, bym powiedział, możliwości. Oczywiście to wszystko szłoby do dopracowania, nie? Tu jeszcze mi się udawało jakoś coś rysować kiedyś, ale teraz mi to widzę nie za bardzo tak jest. No jest to trochę niedopracowane, ale jednak, no, <laughs> kurde. Przeglądamy pliki. Przypominają się te filmy wszystkie hakerskie i tak dalej, nie? Jak to się nazywa? Johnny Mnemonic, nie? Gdzie sobie wybierali pliki rękami i to by było możliwe, ale technologia została porzucona, można powiedzieć, całkowicie, tak? I kurde, naprawdę, to Szkoda, że to nie było kontynuowane, tak? Tylko przyzwyczajono nas, bo przyzwyczajono nas do chamskiego, płaskiego, kurde, ekranu. Świetne gry, prawie realistyczna grafika, tak? A pulpit wygląda jak 40 lat temu. Dokładnie tak samo, więcej kolorków i w cholerę więcej zajmuje, tak? A to i cały czas tu chodzi na maszynie z 512 MB RAMu, gdzie procesor jest, nie wiem ile ten Athlon ma, 2 GHz może? To pomyślcie sobie, co by było możliwe na GeForce'ach RTX w tej chwili nowych, kurde, kartach grafiki. Cały czas tam mi coś idzie, tak? Calutki czas, media. Dajmy sobie tutaj Tram Player, tak? Muszę to oddzielnie mówić, żeby mi YouTube nie zakwalifikował, cholera wie do czego. Nie chcę, oddawaj to. Pokaż mi to. Popatrzcie się na to, niby takie pierdoły, tylko wiecie, co jest najlepsze? To jest najlepsze. Dziękuję. Kurde! Czemu to nie jest kontynuowane? Wytłumaczcie mi to proszę, bo to jest dla mnie rzecz niesamowita po prostu. Kurde, że ekrany dotykowe. Wyobraź sobie ekran dotykowy, dotykasz monitora i to sobie przesuwasz. To wszystko było możliwe do ogarnięcia, powiem to w ten sposób. Bez najmniejszego de facto problemu już w tej chwili z taką technologią, którą my tutaj mamy. Myślę, że ten. No, mam nadzieję, że taka zajawka czegoś takiego zrobiła na was wrażenie. Bo na tym kanale taki film się jeszcze nigdy nie pojawił do dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie popularny, bo warto to ludziom pokazać, tak? Pokazać, że była taka możliwość na Linuxie 20 lat temu. Kurde, 20 lat temu. I to zostało zmarnowane i siedzimy w 2D jak jaskiniowcy, autentycznie. Pewnie wiele osób się z tym zgodzi, pewnie wiele osób może się z tym nie zgodzi, tak. No ale jesteśmy jak jaskiniowcy w erze kamienia łupanego, bez kitu, z takimi możliwościami, z takimi osobami, które zostały de facto zniszczone i stłamszone, tak? Ja wiem, że to może jakieś, nie wiem, wyzwanie, kurde, do odezwa i tak dalej może być traktowany ten film. Nie, ja was tylko proszę, żebyście się popatrzyli, wyobrazili sobie, co tu było możliwe i że to wszystko zostało zniszczone. Spróbuję sobie to przerzucić na drugi pulpit tutaj.
Moment. To jeszcze pewnie niektórych funkcji w ogóle tego cuda nie odkryłem, tak? Tu mi się coś włączyło, jakiś następny pulpit, widok z boku. To jest po prostu rzecz, wow, kurde. Mi się przywiesiło trochę, albo ja coś włączyłem dziwnego tutaj. O, dobra, wróciło. Tutaj mamy pulpit. Tu jest de facto, nie wiem od czego to są te ikonki tutaj. Bo kliknięcie ich niestety nie działa do końca w ten sposób, jak powinno chyba. Przejdę sobie tutaj na główny pulpit, też nie mogę. To widocznie muszę zamknąć jedną aplikację. Jakby to dopracowano, kurde, to po prostu... No po prostu, co tu dużo mówić, tak? Możliwości, jakie płynęły z tego, z zrobienia takiego pulpitu, tak? Z traktowania tego pulpitu w taki, a nie inny sposób, czyli sposób bardziej niż płaski, to byłoby wszystko do zrobienia. Ci designerzy UI i tak dalej, i tak dalej, którzy żyją sobie teraz, funkcjonują i tak dalej. Gdyby oni znali tą technologię, wiedzieli, że coś takiego było kiedyś, to oni by z tego po prostu zrobili ja pierdzielę, tak? Natomiast no, w tej chwili no, można to traktować tylko jak taki fajny, fajny pokaz możliwości Linuxa sprzed de facto 20 lat. Pamiętajcie, 20 lat, to wtedy to powstało pierwszy raz. I de facto nam tyle z tego wszystkiego zostaje, nie? To nam się chyba zawiesił pulpit, bo ten kosmos mi został, tak delikatnie mi się wydaje. No, spróbuję go sobie tu przyłączyć na jakąś inną tapetkę, może taką standardową, okej. I kurczę, no naprawdę. Fajnie by było, jakby deweloperzy zrobili na przykład coś takiego, takie przełączanie pulpitów, a nie kurde pojedynczo czy w głupim okienku. Klikasz na pasku, zjeżdża ci i pokazuje cały ten. Taki gnom 45, nie wiem, gnom 50 jakby był, tak? Zamiast tego cholernego przewijania okienek, to zrobić taką panoramę, kurde. Widzisz, co się gdzie dzieje, tak? Klikam sobie tutaj, a nie pierdzielę się z przewijaniem tego badziewia. Czemu tego nie można zrobić? Gnom, myślę, by sobie coś takiego spokojnie poradził, tak? Ciekawe, czy można tą aplikację uruchomić na dowolnym oknie. Oczywiście, że tak. Okej, prawym sobie tutaj mogę zrobić coś takiego. Odpalmy parę aplikacji, zobaczymy, jak to będzie tutaj nam de facto zachowywać całe. To przeglądanie płytek jest bardzo fajne, powiem tak. <laughs> Obracamy sobie w ten sposób i tym nadal można tutaj, nie, poruszać, to jest tylko przegląd akurat chyba wtedy, nie? W tej chwili. Ale naprawdę, kurczę, mi się pracuje tutaj, powiem tak, bardzo fajnie. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest trochę, trochę powolne takie i tak dalej. Ale patrząc na te wszystkie możliwości, jakie de facto były kiedyś, tak, na to, jak to wymyślono i że to działa w Javie, która nie jest, wiadomo, że najlepszym możliwym tym, nie?
Najlepszym de facto możliwym pulpitem. Nie wiem, o co chodzi z tym golfem 3D, ale okej. I kurde, naprawdę, popatrzcie się na to. I tutaj jest ciągle to jest to połączenie 2D i 3D. Przepraszam. Mamy tutaj połączenie tego 2D, 3D. I te aplikacje, kurczę, mogą być specjalnie pisane pod to, tak? Bo jest taka opcja. I będą miały wtedy jeszcze większe możliwości. Natomiast to, co widzicie tutaj, to są zwykłe aplikacje 2D, które zostały po prostu w ten sposób ogarnięte, tak? To jest dopiero technologia, która umożliwia zrobienie czegoś takiego, tak? Że wiadomo, że w Viście były takie fajne efekciki i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko, nie? No cóż, powoli będziemy kończyć ten film. Mam nadzieję, że zajawka została zrobiona i to bardzo <laughs> konkretna. Niektórzy się rzucą do maszyn wirtualnych, ale gwarantuję, że na maszynie wirtualnej będzie koszmar. Prawdopodobnie będzie jeden wielki niestety koszmar, tak? A praca na żywym sprzęcie, to myślę, że niewiele osób może ma w domu jeszcze komputery z tamtych lat, żeby coś takiego sobie odpalić. Jeżeli macie, spróbujcie, bo warto. Naprawdę dotknięcie tego żywą myszką, popatrzenie na to i ułożenie sobie na przykład w głowie takich rzeczy. Zamykam oczy, zakładam okulary, rękawice i jadę w ten sposób, tak? Patrzę się na lewo, patrzę się na prawo. Do tego ta technologia mogłaby zostać zastosowana między innymi, nie? No, mogłaby. Nie została i nie zostanie, bo została po prostu zniszczona. Zostało to wszystko niestety zniszczone przez pewną firmę z Cupertino, jak to się mówi, tak? No cóż. Zapraszam do udostępniania tego filmu. Mam nadzieję, że niezłą zajawkę wielu osobom zrobiło. Że wiele osób to zobaczy, bo warto, żeby oni to zobaczyli, że taka była możliwość, że to mogło być przyszłością. My już mogliśmy pracować z czymś takim. W takim trójwymiarowym pulpicie, a nie jak jaskiniowcy w 2D nadal w XXI wieku. I to zostało zniszczone. Przykre, ale prawdziwe. Gorąco pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Bartek z kanału Świat Linuksa. Zapraszam do moich innych filmów i subskrypcji kanału. Cześć!